Zyskała niepodległość w 1902 roku, 20 maja, jest niemal 3 razy mniejszy od Polski, narodowym alkoholem jest mojito. Kuba często nazywana jest El Caimán lub El Cocodrillo, ze względu na to, że z lotu ptaka kraj wygląda jak aligator. Kiedy Fidel Castro przejął władzę na Kubie, natychmiast nakazał zniszczyć wszystkie zestawy gry Monopol. Przeciętny Kubańczyk zarabia miesięcznie jakieś 15 dolarów, bluzka kosztuje 15 euro, oryginalne buty kosztują 90 euro, spodnie 20, a telewizor 14-calowy 200 euro. W Stanach Zjednoczonych panuje prawo tak zwanej suchej stopy. Uchodźcy kubańscy, którzy dotrą na brzeg USA, automatycznie otrzymują prawo pobytu. Jeśli zaś zostaną zatrzymani na morzu, są odsyłani na Kubę. Kubańczycy mają prawo do posiadania tylko dwóch domów. Na ulicach można spotkać polskiego Fiata 126P. Wszyscy Kubańczycy chcący powiększyć swoje przyrodzenie mogą skorzystać z darmowej operacji. Za zabicie rządowej krowy można trafić tu do więzienia nawet na 25 lat. Dla porównania karą za zabicie człowieka jest maksymalnie 20. Najdłuższe kubańskie cygaro mierzy 90 metrów. Z internetem na Kubie jest tak jak z Yeti. Wszyscy o nim słyszeli, ale nikt go jakoś nie widział. Kubański rząd przeznacza 10% budżetu na edukację. Przed wami 102 fakty na temat Kuby. Prosto z mostu, zaczynamy! Flaga tego kraju była inspirowana flagą Stanów Zjednoczonych. Na Kubie obowiązują wizy nazywane kartą turysty. Kartę można kupić tak jak my za 22 euro w ambasadzie Kuby. W 2007 roku na Kubie legalnie przeprowadzono operacje zmiany płci, które są wspierane w ramach krajowego publicznego systemu opieki zdrowotnej. Fidel Castro przeżył 628 zamachów. Ogromną popularnością w tym kraju cieszą się południowo-koreańskie opery mydlane. W kraju tym praktycznie nie występuje przestępczość, jako że Fidelowi nie w smak USA, postanowił zasłonić ambasadę 138 wysokimi masztami. Na początku powiewały na nich czarne flagi. Do 1993 roku Kubańczykom nie wolno było posiadać ani używać dolara amerykańskiego. 12 marca 1857 roku na Kubie padał śnieg. Jest to jedyny raz w historii, kiedy wyspa widziała śnieg. Ernest Hemingway, mieszkając na Kubie, napisał jeden ze słynniejszych swoich utworów Komu bije dzwon. Głosowanie na Kubie jest obowiązkowe z mocy prawa. Kubańscy naukowcy opracowali szczepionkę na zapalenie wątroby typu B i zapalenie opon mózgowych typu B. W 1961 roku Fidel Castro zamknął kubańskie szkoły na rok, aby uczniowie szóstej klasy i starsi mogli nauczyć analfabetów kubańskich, jak czytać. Najlepsze jest to, że pomysł wypalił.
Uwielbiają grę w domino. Na wyjeździe z większych miast znajdują się przystanki dla autostopowiczów. Każdy kierowca ma obowiązek zabrać czekającą tam osobę. W latach 1899-1902 Kuba była kontrolowana przez amerykański rząd wojskowy. W tym czasie Stany Zjednoczone wymusiły poprawkę do konstytucji, zwaną poprawką Platta na Kubie. Poprawka przyznała USA uprawnienia do interweniowania w sprawy Kuby, kiedy tylko uzna to za konieczne. Udzieliła również USA pozwolenia na wykorzystanie zatoki Guantanamo jako bazy marynarki wojennej. Kuba zobowiązała się spłacić 270 milionów dolarów długu wobec Czech rumem i środkami farmaceutycznymi zamiast pieniędzy. Obywatelki Kuby za samo podejrzenie o prostytucję mogą trafić do więzienia na aż 5 lat. Kraj oficjalnie uznał święta Bożego Narodzenia dopiero w 1997 roku. W 2008 roku Fidel Castro złożył rezygnację z funkcji prezydenta Kuby po 49 latach pełnienia tej funkcji. Kuba była kontrolowana przez Hiszpanię do 1898 roku, od momentu odkrycia jej przez amerykańskiego odkrywcę Krzysztofa Kolumba w 1492 roku. Z wyjątkiem niektórych leków opieka zdrowotna jest bezpłatna dla mieszkańców i turystów. W 1902 roku Kuba uzyskała całkowitą niezależność od Stanów Zjednoczonych, które sprawowały tymczasową kontrolę w latach, o których wcześniej już wspomniałem. John Fitzgerald Kennedy kupił 1200 kubańskich cygar na kilka godzin przed tym, jak wprowadził obowiązujące do dziś amerykańskie embargo handlowe. Amerykanie odwiedzający wyspę mogą przynieść do domu łącznie cygara i rum o łącznej wartości 100 dolarów. 99,8% Kubańczyków umie czytać. Jest to jeden z najwyższych wskaźników alfabetyzacji na świecie. Rząd Kuby jest jednopartyjnym państwem marksistowsko-leninowskim, na czele którego od wielu dziesięcioleci stoi jakiś członek rodziny Castro. Każdego dnia z Wenezueli Kuba odbiera prawie 100 tysięcy baryłek ropy. Rząd kubański posiada i kontroluje wszystkie media radiowe i telewizyjne. Do 1978 roku wyspa ta nazywana była Wyspą Sosnową. Na Kubie znaleziono prehistoryczną rybę mangera. Jest to też jedyne miejsce na świecie, w którym można znaleźć tę rybę. Kuba ma dwie różne waluty. Jedna z nich jest używana przez mieszkańców wyspy, podczas gdy turyści posługują się drugą walutą. Na Kubie znajduje się najmniejsza żaba na świecie. Kubańczycy zazwyczaj nie zapisują swoich przepisów, zamiast tego są one przekazywane z pokolenia na pokolenie poprzez historię i dzielenie się doświadczeniami. Taniec jest bardzo ważny na Kubie. Narodziły się tutaj klasyczne style tańca takie jak bolero, mambo i cha-cha. W latach 80. na Kubie mieszkało ponad 100 tysięcy Chińczyków, głównie jako tania siła robocza na plantacjach cukru w regionie Hawany. Ich głównym eksportem są ryby, produkty mleczne, kawa i owoce cytrusowe. Ich głównym importem jest ropa naftowa, żywność, chemikalia i maszyny. Kuba ma 70 tysięcy wykwalifikowanych lekarzy, natomiast cała Afryka ma ich tylko 50 tysięcy. Najmniejszy ptak na świecie znajduje się na Kubie. Jest to koliber, który dorasta tylko do 5 cm długości. W 2008 roku Kuba zajęła drugie miejsce na świecie, zaraz po Chinach, które wysłały do więzienia największą liczbę dziennikarzy. Do 2008 roku 80% żywności na Kubie musiało być importowane. Na Kubie nie ma zwierząt ani roślin, które są trujące lub śmiertelne dla ludzi. Do 2008 roku Kubańczykom nie wolno było nabywać własnych komputerów. System więziennictwa na Kubie jest jednym z największych w Ameryce Łacińskiej. Hawana jest największym miastem Kuby pod względem powierzchni. Jest to trzecia co do wielkości metropolia Karaibów. Obecnie na świecie są tylko dwa kraje, w których Coca-Cola nie może być kupowana ani sprzedawana, przynajmniej oficjalnie. Są to właśnie Kuba i Korea Północna. W 2000 roku Fidel Castro postawił posąg Johna Lennona z Beatlesów. Castro podziwiał Lennona i wierzył, że jest prawdziwym rewolucjonistą muzycznym. Kuba słynie przecież z cygar, który uważa się za najlepsze na świecie. Wszystkie cygara kubańskie klasy premium są produkowane przez tę samą firmę. Baseball i boks są najpopularniejszymi sportami na Kubie. W wieku od 17 do 28 lat zarówno mężczyźni, jak i kobiety mają 2 lata służby w kubańskim wojsku. Każdy mieszkaniec Kuby otrzymuje książeczkę reglamentacyjną, która pozwala mu co miesiąc kupować określoną ilość jedzenia. Spośród wszystkich wysp na Karaibach Kuba jest największa. W regionie znajduje się aż 4000 innych wysp, które są znacznie mniejsze od Kuby. Wskaźnik urodzeń na Kubie należy do najniższych na półkuli zachodniej. Kuba jest pierwszym komunistycznym krajem na półkuli zachodniej. Bacardi Rum był pierwotnie produkowany na Kubie, jednak produkcja została przeniesiona do Porto Rico po przyjęciu władzy przez Castro. Kuba ma do zwiedzenia ponad 200 zatok i 250 plaż, co sprawia, że jest to prawdopodobnie najlepsza destynacja na Karaibach. W ciągu zaledwie 100 lat od przybycia Europejczyków prawie cała rdzenna ludność Kuby została zabita, głównie z powodu chorób takich jak ospa i odra. Stany Zjednoczone płacą Kubie 4085 dolarów miesięcznie za wynajem bazy marynarki wojennej w Zatoce Guantanamo. Kuba nigdy nie zrealizowała czeków. Kuba jest najbardziej zaludnionym krajem Karaibów z ponad 11 Milionami mieszkańców. Nikiel stanowi główną pozycję eksportową Kuby na poziomie 21% całości eksportu. Ilość ta stanowi 4% całkowitej produkcji niklu na świecie. Na Kubie znajduje się około 7000 różnych gatunków roślin, z których połowa występuje tylko na tej wyspie. Jedyne samochody, jakie Kubańczycy mogą legalnie posiadać, to samochody stworzone i zakupione przed rokiem 1959. Po tym roku rząd kubański skonfiskował wszystkie samochody i jest ich właścicielem po dzisiejszy dzień. Większość samochodów w tym kraju sprzed 1959 pochodzi ze Stanów Zjednoczonych. Jest 16. najludniejszą wyspą na świecie. Kubańska kuchnia to mieszanka dań kuchni hiszpańskiej i karaibskiej, która zawiera wiele przypraw. Wiele tradycyjnych potraw to fasola czarna, rozdrobniona wołowina, ryż i plantany. Miasto Hawana zostało założone w 1514 roku i było ważnym portem w hiszpańskim Imperium Nowego Świata. Zaopatrzyła hiszpańskie statki w chroniony port i posłużyła jako doskonały port do przygotowywania statków skarbowych powracających z Wenezueli, Kolumbii i Panamy na długi rejs powrotny do Hiszpanii. 90% Kubańczyków posiada domy, które są ich własnością. W 1607 roku Hawana została stolicą Kuby. Dziś ma największą liczbę mieszkańców spośród wszystkich miast na Karaibach. Na Kubie znajduje się ponad 250 muzeów. Kuba działa w ramach uniwersalnego systemu opieki zdrowotnej, a jej lekarze i społeczność medyczna w znacznym stopniu przyczyniła się do poprawy zdrowia na świecie. W Sylwestra Kubańczycy palą lalki, aby symbolizować zapomnienie złych czasów i z niecierpliwością czekają na nowe, dobre chwile w nowym roku. Obowiązkowa jest szkoła dla każdego dziecka na Kubie w wieku od 6 do 15 lat. Mundury są uniwersalnie wymagane w różnych kolorach dla każdego poziomu klasy. Każdego roku Kubę legalnie odwiedza średnio co najmniej 150 tysięcy licencjonowanych podróżnych z USA. W latach 1991-94 Kuba przeszła okres specjalny, w którym obywatele tego kraju byli poddawani racjonowaniu żywności, a codzienne udogodnienia znikały z dnia na dzień. Kuba i Stany Zjednoczone przywróciły stosunki dyplomatyczne w 2015 roku, po tym jak przez 54 lata były w opozycji, a potem prezydentem USA został Donald Trump. Dzięki bardzo za obejrzenie materiału. Jak się podobał, dajcie kciuki do góry, jak nie to w dół, a jak średnio, to dajcie kciuka w bok i trochę tak do przodu i rzućcie tematem na kolejny film. Ja bardzo dziękuję za wsparcie, kanał się rozwija dzięki wam, to, że oglądacie dłużej reklamy bardzo pomaga, a my się widzimy już przy okazji następnego filmu. To tyle na ten temat, prosto z mostu, pozdrawiam.